Everybody in the club.
No cześć, witajcie. Tutaj Boszu. Przyszła do mnie dzisiaj paczuszka z Jack Motors. I bierzemy się za unboxing paczuszki. Zobaczymy, co to przyszło. No i zbiera się do rozbierania, będzie po prostu cięcia takie, o, nie będę tak o całości, potem to na YouTube rzucać. Także to za chwilę. No i mamy paczkę rozpakowaną. <laughs> Mnie sobie bardzo rozśmieszyło, no to yy, to co było zapakowane w środku, czyli po jajkach jakieś kurde te, chyba dla usztywnienia. Mamy tak, co mamy? No mamy sprzęgło do M Z-ki, M Z dwieście pięćdziesiąt, nie, E T Z dwieście pięćdziesiąt. Ładne całe sprzęgiełko. A trzy filterki paliwa na zapas, bo jeden mi już pękł, także wziąłem więcej. Ja wziąłem sobie jeszcze takie gratisowo tłoczki na, no, nakrętki. Tak, dla zabawy. No i to jest w dużej paczuszce oczywiście lustereczka, za chwilę jeszcze je wypakujemy. Fajne mi to opakowanko, bardzo mi się podoba. Jack Motors oczywiście. No i mam jeszcze jakieś uloteczki, takie bajery. No i fajna rzecz, którą Jack Motors dostał, czyli naklejeczki. Oczywiście trafią gdzieś być może na kask, być może na moto. No jeszcze jakieś takie doperelki, no oczywiście paragonik. Czyli jest ładnie cacy. Spróbujemy nawet tak to rozpakować. Jak się do tego dostać, to, to jest pytanie. O, nie mogę wyczuć. A, bo to się wyciąga. Aleluja. To taka paczka i nie mogę rozpakować. Proszę bardzo, takie lusterka już raz zamawiałem. No Jack Motors, a tu widzicie mnie. Bardzo polecam takie lusterka, a to jest z drugą stronę założone. To się zaraz założy normalnie. Bardzo polecam te lustereczka, no w nich. No i widać, nie wiem czy to jest, możecie widzieć ten napis. O, tak powinniście widzieć. Po prostu w tych lusterkach widać dużo więcej. Zresztą sami możecie zobaczyć, że widać mnie całego. Bardzo polecam te lusterka, bardzo fajne. Jack Motors kosztuje niedużo, coś tam jedenaście chyba złotych. Dwa takie lustereczka, czy tam coś koło tego. Zresztą zaraz wam powiem, tu na Paragonie mamy. Mm, lusterko M osiem czarne, owalne, duże się to nazywa. dziewięć złotych, o proszę bardzo, nawet taniej. dziewięć dziewięćdziesiąt, no. dziewięć dziewięćdziesiąt, dwa lusterka, bardzo fajnie wykonane. O, one powinny być obrócone. No mamy właśnie tu regulację dowolną. Można, to fajnie, że można przekręcić śrubką. Dużo w nich widać. A jeszcze nie tak, o. Takie proszę bardzo lustereczka. To jest chyba akurat nie na tą stronę, tylko na, na, na drugą, no ale to już mniejsza o to.
Ono powinno być chyba tak? Nie, dobrze jest, tak, tak ma być, no. No, w razie bardzo fajne lustereczka. Duże, wygodne, wytrzymałe. No u mnie nie wytrzymałe, no ale to przy stuntach oczywiście raz glebło, drugi raz glebło. Jeszcze w garażu tam też mi dość mocno się motor przewróciło i się rozleciało. No i jest to tyle z unboxingu tej paczuszki. Wszystko fajnie, ładnie jest, chyba czyściutko. Jeszcze zobaczmy, co tu mamy. Tarcza, sprzęgło, tak, lusterko, nakrętki, filtry paliwa. Tak, wszystko jest. Wszystko się zgadza. No, sklep Jack Motors, bardzo zapraszam do sklepu internetowy oczywiście. jack motors kropka p l, tu macie stronę. Tak wygląda wszystko, te uleteczki i tak dalej. <clears throat> No i co tam robią? No, dużo części przede wszystkim do motocykli, czy motorowerów w zasadzie. Motocykli są też M Z-ki, yy, no, Simsony przede wszystkim, jakieś tam komarki, takie rzeczy. Do Chińczyków nie mają części, no niestety. I dobre części są, no i właśnie to jest to, co tutaj jeszcze piszę, czyli tulejowanie cylindrów, yy, co tu jeszcze piszę, coś więcej. No nic tu więcej nie piszę. W razie wszystko tam robią, no, no bardzo, bardzo fajny sklep. Bardzo polecam. No jest, na razie trzymamy się przed moim Boszu. No, obrócimy kamerkę. No. Swoją drogą, jak widzicie, na polu upał, grzeje słońce niemiłosiernie. Jeszcze nieco pewnie mokry jestem, bo naprawdę gorąco jest. Ale trzymaj się, cześć przy Boszu. No i do zobaczenia w kolejnych filmach.